Było takie pytanie, Bodzio, teraz to z pamięci mówię, czy nie wiem, czy dobrze powiem, że czy pompa wtryskowa pasuje z C trzysta trzydzieści do C trzysta dwadzieścia osiem?
A co, ktoś chce do dwadzieścia osiem włożyć?
Nie wiem, no na pewno się pyta. Może, może chce włożyć, nie?
No pasuje, powinna pasować, bo już gdzieś widziałem, ale będzie żywszy ten ciągnik, jak będzie miał trzydzieści pompę.
Tak? Żywszy będzie.
Mhm. Nie wiem na pewno, ale gdzieś widziałem, że ktoś miał trzydzieści, bo ja robiłem dwadzieścia osiem, ten co robiłem, to to była, on miał być na oryginałach cały, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
To ten, to... Ale od dwadzieścia osiem są takie mułowate pompy. Jak rozmawiałem z takim doświadczonym z Kaszub, który regeneruje facet pompy od Ursusów, mówi, no to widocznie musi pasować.
Mhm.
Ja tego nie zakładałem, także nie wiem, ale, ale widziałem już w ciągniku dwadzieścia osiem, że była taka, a nawet w trzydziestkach widziałem, że od dwadzieścia osiem była, nie? Ta z tym regulatorem innym i, i tu z przodu z tym przyspieszaczem tak zwanym, bo od trzydziestki tu miały na ukos, nie? Przyspieszacz. Zamiast tu to była ta tulejka z tym, z tą, z tym mimośrodem i się włączało przy dodaniu gazu, a tam dwadzieścia osiem miał tu. To.
Aha.
No. Ale będzie jak, jak chcę do dwadzieścia osiem od trzydziestki założyć, no to wystarczy tą i pomierzyć kołnierz, ale to jest, mnie się zdaje, takie samo, nie? Tutaj do przykręcenia. Na pewno i kółko to, to jest to samo, no, rozrządu, ale będzie żywszy, nie? Dobrze kąt ustawić i, i... Bo coś Mariusz tam się pytał, jak ze mną był, czy od dwadzieścia, nie mówię od ten, ten pompiarz, nie?
Mhm.
Bo ja tego nie wiem na własnym, co, co ja tu nie, nie siedzę non stop, nie? A nie będę gazetów czytał, jak, jak kogoś w błąd prowadzę, tylko pompiarz i to doświadczony, nie? Tak, tak opowiadał.